A jak odbijam, palnąłem go w nos. Aż mu w oczach zaczerniało, bo ja hulta jakich mało. Aż mu w oczach zaczerniało, bo ja hulta jakich mało. Koło mego okieneczka, koło mego okieneczka wykwitła mi jabłoneczka, wykwitła mi jabłoneczka. Bieluśko się rozkwitała, bieluśko się rozkwitała, czerwone jabłuszka miała, czerwone jabłuszka miała. Któż te jabłka będzie zrywał? Któż te jabłka będzie zrywał? Mój Jasieńku się pogniewał, mój Jasieńku się pogniewał. Pogniewał się nie wiem o co, pogniewał się nie wiem o co, chodził do mnie, nie wiem po co chodził do mnie, nie wiem po co. Chodził do mnie całe lato, chodził do mnie całe lato, dawała mu gębę za to, dawała mu gębę za to. Chodził do mnie całą jesień, chodził do mnie całą jesień, puszczałam go dziurką przesień, puszczałam go dziurką przesień. Chodził do mnie całą zimę, chodził do mnie całą zimę, puszczałam go pod pierzynę, puszczałam go pod pierzynę. Chodził do mnie całą wiosnę, chodził do mnie całą wiosnę, dawała mu gęby jeszcze, dawała mu gęby jeszcze.
Szukał Stasiu żony, aż ją w gaci znalazł, w bieluteńkiej chatce koło szosy zaraz. W bieluteńkiej chatce koło szosy zaraz. Nie smuć się, Gienusiu, już ci wszystko jedno, dostałaś chłopczynę jak bukowe drewno. Dostałaś dziewczynę jak bukowe drewno.
Panienka jedzie, jadę od Halicza. Skąd panienka jedzie cugiem tym? Jest tam konduktor, który się zaleca bilety jazdy instrumentem swym.
Panienka na to odpowiedziała, że nie ma żadnej obawy, bo ten bilecik, którego posiada, jest dawna z dawien dziurawy. Ten konduktor, ten konduktor, ten konduktor, ten konduktor wielki zuch. Zamiast biletu, zamiast biletu, zamiast biletu przeciął brzuch. Panienka jedzie od Jarosławia, skąd panienka jedzie cugiem tym? Jest tam konduktor, którym przedziurawia bilety jazdy instrumentem swym. Panienka na to odpowiedziała, że nie ma żadnej obawy, bo ten bilecik, którego posiada, jest dawna z dawien dziurawy. Ten konduktor, ten konduktor, ten konduktor wielki zuch. Zamiast biletu, zamiast biletu, zamiast biletu przeciął brzuch.
Nie będę się żenił, nie będę się spieszył, nie będę się żenił, nie będę się spieszył. Będę ja se śpiewał, będę panny cieszył, będę ja se śpiewał, będę panny cieszył. Nie będę się żenił, jaż mi 100 lat minie, jaż mnie zaprowadza do ślubu na linię, jaż mnie zaprowadza do ślubu na linię. Nie będę się żenił jeszcze tego lata, aż mi synek powie ożeńże się tata, aż mi synek powie ożeńże się tata. Niego derę, ludzie się dziwują, skąd pieniądze bierę. Ludzie się dziwują, skąd pieniądze bierę. Żeby ja był